Wojtek, to tylko sparingi, ale gdzieś tam na pewno się cieszycie, że ta skuteczność nawet tylko w tych meczach kontrolnych, ale, ale wróciła.
Tak jest, tutaj trener nas przestrzegał przed tym, żebyśmy nie lekceważyli przeciwnika i każdy mecz staramy się grać na, na pełni, na sto procent po prostu i było to widać dzisiaj i bardzo się cieszymy właśnie z tego, że, że wykorzystujemy sytuacje, które sobie stwarzamy, jeszcze może nie w stu procentach, ale, no ale mam nadzieję, że jeszcze będzie to rosło do góry.
Wojtek, jak ty oceniasz tę no, nową Elanę, bo to jest inna drużyna niż ta, którą pamiętamy jeszcze z rundy jesiennej tego sezonu. Teraz to jest przede wszystkim odmłodzona Elana, w której jednak większość stanowią wychowankowie.
No tak jest, jest tutaj właśnie paru starszych zawodników i, i większość młodych. Jedno jest pewne, że jest taki pozytyw, że wszyscy są wychowankami i wiadomo, że jeżeli ktoś jest wychowankiem, zostawia trochę więcej chyba na boisku, bo tu się wychował, to jest jego miasto, jego klub i na takim sentymencie tego klubu, na takim przywiązaniu musimy opierać ten zespół. Sądzę, że to jest pozytywne, dlatego że praca też na treningach czy podejście do, do treningów jest, tak jak bym powiedział, jeszcze mocniejsze i mam nadzieję, że to będzie miało przełożenie też w lidze.
Wojtek, wiadomo, jak wygląda ta sytuacja finansowa i organizacyjna klubu, mimo to jednak zdecydowałeś się zostać w Elanie na kolejną rundę. Dlaczego?
<laughs> Z tego samego względu, co powiedziałem przed chwilą, to jest klub, w którym się wychowałem, mieszkam w Toruniu i no, zależy mi na tym klubie też, żeby trochę podniósł się jednak z tego ostatniego miejsca w tabeli. Mam nadzieję, że gdzieś moja dyspozycja też pomoże ku temu.
Wojtek, naprawdę wierzysz, że to jest możliwe z tego ostatniego miejsca na tyle wspiąć się, aby zapewnić sobie utrzymanie w lidze?
Pewnie, że tak, dlaczego nie? Nie ma jakoś takiej wielkiej aż odległości. Wiadomo, mamy młody zespół i będzie bardzo trudno, ale gdyby się nie wierzyło w takie rzeczy, to, to po co w ogóle grać w piłkę?